Gmach został wzniesiony w stylu neorenesansowym według projektu Jana Jakuba Geja, a inwestorem był Bank Polski. Oprócz zadań magazynowych w spichlerzu można było także przeprowadzać funkcje obronne, gdyż na pierwszej kondygnacji został on zaopatrzony w otwory przystosowane do prowadzenia ognia artyleryjskiego. Rolę magazynu pełnił do roku 1853, kiedy został kupiony przez ówczesne władze wojskowe od Banku Polskiego z przeznaczeniem na magazyn Twierdzy Modlin. W międzywojniu spichlerz był siedzibą Komendy Portu Wojennego Modlin, a potem Centralnej i Głównej Składnicy Marynarki Wojennej. W czasie bombardowania w 1939 roku spichlerz został wypalony w środku przez bomby zapalające, jednak jego grube mury ocalały i w takim stanie dotrwał do końca wojny. Po wojnie na polecenie władz komunistycznych przystąpiono do rozbiórki spichlerza, która została na szczęście wstrzymana przez profesora Jana Zachwatowicza, architekta odbudowującego Warszawę. Niestety zdążono wyburzyć zachodnie skrzydło obiektu, a odzyskany budulec wykorzystano na różne naprawy. W 2010 roku ruina spichlerza została sprzedana przez Nowy Dwór Mazowiecki lokalnemu deweloperowi, który ma plany odbudowania rozebranego zachodniego skrzydła w nowoczesnej formie i stworzenia tam pięciogwiazdkowego hotelu.